Reklama. Volvo X C czterdzieści już od stu czterdziestu trzech tysięcy dwustu dziewięćdziesięciu złotych brutto i sześciuset osiemdziesięciu złotych netto miesięcznie. Wszechstronny i bezpieczny S U V na każdą drogę. Zapraszamy do dealerów Volvo.
Uwaga, uwaga! Ląduje saszetka od wiejskiej zagrody, a to oznacza uczta!
Wiejska zagroda pełna mięsa i smaku. Psy ją kochają, a właściciele jeszcze bardziej.
O, pieskie życie ma smak!
Wiejska zagroda dla psa, który wie co dobre.
Chrapka na coś słodkiego w podróży?
Easy.
Błyskawiczne orzeźwienie na trasie?
Easy. W Easy Auchan na stacjach B P zakupy zawsze są easy. Zawsze po drodze, zawsze otwarte i zawsze coś w promocji. Od trzydziestego pierwszego października do jedenastego listopada w Easy Auchan na stacjach B P. Cola Auchan pół litra za jedyne dwa złote. A rogalik czekoladowy, waniliowo-truskawkowy lub czekoladowo-waniliowy marki Auchan jeden plus jeden gratis. Najniższa cena z ostatnich trzydziestu dni coli Auchan pół litra dwa pięćdziesiąt. Dobre ceny na okrągło w Easy Auchan. Jasne, że na B P.
Dziś wstałem o szóstej i miałem ochotę śpiewać.
Co? Zakochałeś się czy oszalałeś?
Zmieniłem materac. W salonie Ekspert Snu w Galerii Wnętrz A M C przy Lelewela trzydzieści trzy. Tam naprawdę znają się na spaniu.
Czekaj, to u nich są teraz dziesiąte urodziny z rabatami aż do minus trzydzieści procent.
Dokładnie. I materace, o jakich nawet nie śniłaś. Lecę jeszcze po poduszkę. Ekspert Snu w Galerii Wnętrz A M C. Ulica Lelewela trzydzieści trzy. Ekspert Snu. Śpij lepiej, żyj mocniej.
Atrakcyjna cena, aż do dziesięciu lat gwarancji plus japońska niezawodność. Kupując Suzuki Swift mam wszystko, czego potrzebuję. Pozostaje tylko wybrać kolor. Suzuki Swift. Niezawodny hatchback, który łączy styl i oszczędność. Już od sześćdziesięciu dziewięciu tysięcy dziewięciuset złotych, a dodatkowo do dziesięciu lat gwarancji plus Suzuki. Spiesz się. Spraw sobie Suzuki Swift już od sześćdziesięciu dziewięciu tysięcy dziewięciuset złotych. Zapraszamy do salonu. Adresy na suzuki kropka p l.
Tylko w ten weekend kupuj bez V A T. Wejdź na mediamarkt kropka p l lub zadzwoń na infolinię siedem dziewięć dziewięć trzy pięć trzy pięć trzy pięć. Stwórz zestaw z minimum dwóch produktów. Szczegóły i wykluczenia w regulaminie. MediaMarkt.
Pytacie mieć czy być? A my kule pytamy, po co tak komplikować? Dobrze mieć miliony i być milionerem.
W kumulacji Lotto do wygrania siedemnaście milionów złotych. Graj w punktach Lotto i na lotto kropka p l. Po reklamie. Meloradio Toruń na dziewięćdziesiąt dwa i osiem F M.